W dzisiejszym odcinku Adam, Joanna i Dawid wyruszą na spotkanie przygodzie.
Ale to może powiedzmy widzom, że tutaj jest taka kiszka, że tutaj chodzą pogłoski, że tutaj były odprawiane jakieś mroczne rytuały, czyż nie?
Obrzędy satanistyczne. Diabolo.
Prawdopodobnież.
Spróbujemy się przekonać. Jesteśmy akurat o takiej porze, że no, byłoby to wielce prawdopodobne, że już tam spotkamy. Patrz, rusza się samo.
No właśnie, to na pewno nie wiatr, to jest niemożliwe.
Duchy.
Przecież wiatr nie wieje.
No tak. No myślę, że to jest... Ojej, fajnie, już wyzwanie.
To nagrywasz?
Tak.
Dobra. To co, lecimy?
No co, poziom 0. Tak.
Od razu podjeżdżam. No nieźle, to tak
To troszkę nawet moje klimaty. O, już widzimy, że to jest szatan, nie wchodź. To jest dowód na to, że tu jest obecność, tak.
działają siły nieczyste, tak.
Tutaj ktoś cierpi na syndrom Kutanga, musi nałogowo rysować właśnie takie.
Ja też, wiesz, bo ty są i wiesz,
Troszkę tak, jakby ktoś oczywiście tutaj uciekał w popłochu, zostawione szaliki, majątek, pieniądze. Tak naprawdę to nie. Nie wszystkie, ale niektóre są pozajmowane. Śmierdzi. Okrutnie. Tam jest ewidentnie toaleta. Joanna, co ty trzymasz w ręku?
To jest nasz kucyk.
Kucyk taki troszeczkę mroczny, widzę, satanistyczny.
I on ma róg.
Myślę, że tutaj się odnalazł. A to jest dodatkowy bodziak.
Tak.
Mnie się podoba, ja to kupuję. Straszny, straszny. Do góry.
Czas na pierwsze piętro. Znowu jakieś symbole gwiazdy wyrysowane.
O, to mi się podoba, to jak tutaj odstaje. To jest w miarę nowy tynk, widzę chyba.
No właśnie. Ja nie mam jakoś za bardzo informacji, kiedy to opuszczono.
Czyli ktoś coś próbował z tym robić.
No, tu jest ładnie.
Nie no, miejscówka do odprawiania jakichś takich obrzędów, chociaż się na tym jakoś super nie znam. Myślę w sam raz, no, klimacik jest.
Masa.
Tutaj zawsze pod koniec są takie skręty w prawo. Się zastanawiam, czy na którymś piętrze... O właśnie, nie spotkamy czegoś ciekawego. I tak może być. Ostrzeżenia. Może rzeczywiście nie będziemy wchodzić, co?
Nie no. Bądźmy przekorni. Za tą przekorą popłata.
Nie, no nie jest to żadnych sprzętów ani nic, ale ładnie, przyjemnie i z zewnątrz wygląda dość mrocznie.
Tylko wydaje mi się...
No fajnie. Fajnie. Podoba mi się, jak tutaj jest. Jak są te belki popękane, ale... No widziałem w gorszym stanie, ale te wyglądają tak rzeczywiście, jakby miały zaraz pierdyknąć. Jakiś wykurz. Nie no, z zewnątrz to wygląda na nawiedzone, no nie powiem. Bardzo klimatycznie. Aha, aha. Zobaczymy, co się z tym da zrobić. Tylko o to się martwię, wejść wejdę.
A już masz na tyle ciemno, że ci tego GoPro nie chwyci raczej, wiesz?
No.
Musiałabym ci czołówkę dać, mogę ci dać.
Nie, nie, nie ma sensu. Wejść wejdę i zejść bym zszedł może jakoś.
To chodźcie do piwnicy.
Na zasadzie zeskakiwania. Ale no nie, tym razem muszę odpuścić, przykro mi. Bo no szkoda by było, jakby się coś stało. Nagrywa się?
Pokaż ode mnie. Tak.
Drodzy telewidzowie, a teraz na kanale Sassy Silesian wchodzimy do piwnicy.
Kolonia 1, chłopie, zaraz mi tutaj zabingowane baje będą.
Bufet zaprasza.
A, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj nadal. Jest.
Patrzcie pod nogi, bo tutaj gdzieś może być toaleta. Tym bardziej, że widziałem, że tam była gdzieś dziura w takiej normalnej, prawilnej toalecie ich. I to może tutaj gdzieś zlatywać. Kurczę, tutaj skład drzwi jest. Nie świećcie za wysoko, bo są okna.
Potrzebna jest ta piwnica, wiecie.
O, tutaj jest bardzo fajne wyjście.
Nie, nie ruszamy tego?
No, ale jeszcze tam mamy jedno nieodwiedzone, nie?
O, damn it. No.
Może jeszcze tutaj coś będzie. Jeszcze jest tutaj wyjście, nie? Jakby.
Nie, bądźmy leniwi.
Paulina już by się tam
To co, bocznym? Czy przednim?
Bocznym. No to co? Zdobyte.